Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie. A poczekajcie chwileczkę. No, tak lepiej. Witam was ponownie bardzo serdecznie w setnym odcinku serii z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. Słuchajcie, miałem co prawda już wracać do fabuły głównej, ale myślę sobie, ten setny odcineczek wymaga, prawda, jeszcze czegoś szczególnego, wyjątkowego i dlatego też spojrzałem, jakie tam jeszcze questy z DLC polecacie i zauważyłem, że większość z was jest przychylna questowi Najgroźniejszy potwór na Skellige, zdaje się, i prawdopodobnie to, co właśnie podniosłem, jest zleceniem na niego.
Iście niedźwiedzią przysługę zrobiła swemu synowi Lady Brand.
Dokładnie.
Wow, ale fajny miecz.
Ktoś wspominał, że to zadanie jest podobne na swój sposób do tego poprzedniego, które przechodziliśmy, że daje jakiś taki właśnie moralniak fabularny,
To było tu, ludzie, tuż obok wioski.
Spokojnie, powiedz, jak to było.
decyzyjny. Zobaczymy, czy to prawda.
Po kolei.
No i co? Co dalej?
Już nic, nic, nieważne. To robota dla Wiedźmina.
No to chyba dla mnie. Dla zamaskowanego...
A, jak sobie chcesz.
O co chodzi?
Potwór na mnie napadł. Na mnie i mojego towarzysza.
Dorwiemy go!
Tak, tak, ale nie my. Wiedźmin.
A po cóż Wiedźmina kłopotać?
No bo to potwór, tak?
A pewnie sfora wilków cię napadła. Ha, tylko żeś się przestraszył i ci się przywidziało. Skrzyknę zaraz tutaj kilku dzielnych chłopaków i...
Obejdzie się. Wiedźminie, pomożesz? W tobie nadzieja.
To powiedz może najpierw, co się stało, z czym mam się mierzyć.
Ci Sfaroe to jednak idioci.
Dobra, czemu nie chcesz pomocy miejscowych?
Może ten myśliwy miał rację. Może to były tylko wilki.
Wiem, co widziałem. Poza tym, co on może wiedzieć? Te głupki z Drummond gówno wiedzą o potworach.
On akurat miał barwy an Craite.
Pewien jesteś?
Najzupełniej.
Tam, bez różnicy. Tym też nie ufam. Napadły mnie potwory i potrzebuję Wiedźmina, nie jakiegoś myśliwego.
No dobra, dobra, spoko. Kim jesteś? Opowiadaj sobie.
Jesteś z Faroe? Dość daleko się zapuściłeś.
Tak wypadło. Wiozłem do Fyresdal skóry na wymianę ze Svorlag.
Ze Svorlag? Mówiłeś, że jesteś z Faroe. Svorlag jest na Spikeroog.
A no bo widzisz, z Faroe popłynąłem do Svorlag, wymieniłem łupy z kontynentu na skórę i potem przypłynąłem tu.
Z Faroe na Spikeroog, potem na Ard Skellig. Bardzo okrężna trasa.
Cóż zrobić? No, kupiec jedzie tam, gdzie można zrobić interes, a nie tam, gdzie ma blisko.
Koleś jest strasznie nieogarnięty, bardziej ode mnie, to mnie troszeczkę przeraża.
No dobra, mów, w czym rzecz.
Jechałem z druhem tu, do Fyresdal. Wóz miałem cały wyładowany skórami. Nagle usłyszeliśmy wrzask. Koń się spłoszył i zaczął wierzgać, a z krzaków wyskoczyły potwory.
Jakie?
Mój towarzysz miał pecha. Do niego najpierw doskoczyły. Ja cudem uciekłem.
Co to były za potwory?
Kuchy, ani chybi.
Co?
Nekery.
No wiesz, takie z ostrymi szponami i czaszkami zwierząt na głowach. Stadami atakują.
Co?
Nekery.
No tak, nekery, nekery. Ze 20 ich było. To jak? Pomożesz? Wybijesz się? Wolę, żeby droga była czysta, jak będę tamtędy jechał następnym razem.
No pomogę, pomogę, tylko wiesz, pogadajmy o nagrodzie.
No nie wiem. Twój transport przepadł. Nie będziesz miał z czego zapłacić. A ja nie pracuję za darmo.
Mam trochę oszczędności. Na pewno się jakoś dogadamy. Ile chcesz?
O, negocjacje, nienawidzę. Jak mi odrzuci 300, będę bardzo smutny.
Uczciwa oferta. To jak będzie?
No dobrze będzie. Pomogę, pomogę, spoko, wow, przyjął.
Pomogę ci.
Doskonale! Wiedziałem, że jednak co Wiedźmin, to Wiedźmin. A nie to mnie jakiś chłystek z Drudnon.
Chyba z Drummond.
<laughs>
Powodzenia, Wiedźminie! Bywaj!
Chwila. Gdzie cię znajdę?
Co?
Jak wypełnię zlecenie, gdzie cię szukać?
A, tak. No, tutaj w karczmie nieopodal. Będę czekał.
Dobra. Do zobaczenia.
Koleś jest bardzo dziwny. Ja myślę, że się wpakujemy przez niego w jakieś tarapaty zaraz. Ale z drugiej strony, gdyby ściemniał, gdyby na przykład, nie wiem, okradł tego swojego towarzysza, no to wątpię szczerze, żeby nas wysyłał, prawda, po jakieś tam potwory i inne dziwactwa. Chociaż cholera wie, bo może jakiś ćpun jest. Ja już sam nie wiem, z kim ja się w deale pakuję. Na szczęście miejsce jest blisko, zaraz tam dojdziemy i wszystko sprawdzimy. Obmacamy naszymi wiedźmińskimi zmysłami. Dobra, dotarliśmy na miejsce, no i faktycznie jest rozwalony wóz. Czy są to zwłoki? Są to zwłoki jego towarzysza.
Jest wóz. Rozejrzyjmy się. To pewnie towarzysz tego człowieka z Faroe. Dziwne. To starzec. I wygląda, jakby umarł ze starości, a nie rozszarpany przez nekery.
A zwierzę?
Po bokach ma rozcięcia, jakby ślady po szponach, ale też szczękościsk i łukowate wygięcie kręgosłupa, jakby padł na tężec.
Czyli coś się w tej historii nie zapina.
Co to?
Czekajcie, bo domofon dzwoni, kurwa, w takim momencie.
Mało brakowało. Coś mi mówi, że to nie był przypadek. Lepiej to sprawdzę.
Też mi się tak wydaje. Dobra, pauza. Domofon. Dobra, sorry, jestem już z wami. Ostatnio naprawdę kurierzy nie mają wyczucia i zawsze wpadają w najgorszym momencie. Zobaczmy, skąd to się stoczyło? Czy są to jakieś ślady? Jest bardzo dziwny ślad, powiedziałbym. Idący aż tędy, do góry, do góry, do góry. Tylko ja tędy nie podejdę. Muszę iść chyba naokoło. Okej, tu coś mamy.
Stąd zrzucono głaz. A tam są chyba jakieś ślady.
Ludzki, nieludzki? Nie, to na pewno nie są ludzkie.
Nekker. Chyba brodził w błocie, zanim tu przyszedł.
Nekker jest zdolny do takiego umyślnego ataku? Trochę mi się to podejrzane wydaje. Zresztą wszystko w tym questie jest podejrzane. Wilki, no dobra, wilki tam sobie przepędzimy bez problemu. Dobra, chyba są jeszcze dwa z tego co widzę. I jeden ciut niżej. Dobra, czysto. A, żyje! Skubany. Wracając do naszych śladów, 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 śladów. Gdzie mi się ten trop urwał? Tutaj, dobra. W dół. Czy nie w dół? A tu jest jaskinia jakaś, ło, dobra, spoko. No to już wiemy co i jak. To jest za sprytne jak na Nekkera, o co to się odwala?
Kota na razie sobie nie będę zarzucał. O, może ktoś ma takie, wiecie, kapcie w kształcie stóp Nekera. Żeby odstraszać, czy coś. Mocne, dobra. Nie mam jeszcze wyczutych ich ataków, niestety. Dobra. Miecz mi się niestety psuje, fuck. Kiedy to się stało? Do końca, do końca, do końca oba. Okej. Ale się chłosta, ło, nawet nie wiedziałem, że aż tak w grupach można poszaleć. Okej. Kraby pająk. Wow, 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 odwal się. Jebaniutki. Ale to właściwie co z tego, że mnie przyciąga, jak przyciąga mnie prosto do możliwości uderzenia go w mordę. Koniec. Okej, do góry. Czy ślady się gdzieś tu kontynuują? Tak, kontynuują. Jest ciemno, więc wiecie co, ja sobie mimo wszystko pozwolę zarzucić kota. Nie lubię bardzo. I zresztą ja nie wiem, dlaczego wy cały czas powtarzacie w komentarzach, że mogę sobie po prostu... O białej mewie wiem, po prostu nie chcę się jej robić. A to, że mogę medytować, żeby pozbyć się efektu mikstury, no to też wiem doskonale i nieraz w tej serii przecież robiłem.
Dobra.
Stopa Nekkera. Wydrążona w środku jakby but, który ktoś zgubił biegnąc.
A, dobrze myślałem. Bez kitu, dobrze myślałem.
Robi się coraz ciekawiej.
Na Nekkera to zbyt bystre było. I co teraz będzie? Będą pewnie mieszane ślady. Jeden ludzki? Tak, ludzki chyba.
Łapa Nekkera i ludzka stopa? Mała, jakby dziecka, najwyraźniej biegło.
No dziecko w takiej jaskini wątpię, żeby się zapuszczało. Coś tu jest niesamowicie ciekawe, naprawdę. Zawalone ruiny na dole, więc idziemy do góry. Tu pusto, ale na górze coś jest wyraźnie. Tak idę powolutku i dyskretnie, bo wiecie, tu się kamień na mnie zwala, tu coś innego. O, dobra, to już wiemy skąd... A, to był but z prawdziwej stopy Nekkera.
Tu ślady się urywają.
Obrzydliwe. Mówię, że idę dyskretnie, bo wiecie, tu się kamień zawala, tam się kamień stacza.
Kto rozwiesza rysunki w takim miejscu?
<laughs> To jest plan przywalenia Wiedźmina głazem.
Wyglądają, jakby narysowało je dziecko, albo ktoś, kto bazgra jak kura pazurem.
Ej, bardzo ładnie, ja bym tak nie zrobił.
Wystające zza pleców. Zdaje się, że to ja. To jest chyba wóz? A to miejsce, w którym miał mnie zmiażdżyć kamień. No to już wiem, skąd wzięły się ślady Nekkera przy głazie. Tylko ciekawe, kto naprawdę je zostawił. Te kulki na nóżkach to endriagi. Zdaje się, że miały mnie wykończyć. To wszystko wygląda na jakiś plan. A to musi być miejsce spotkania. Wygląda na to, że ten cały zamach to wysiłek drużynowy. Czas poznać tych dowcipnisiów.
Ostro, ostro. A skoro dotarliśmy już tutaj i poznaliśmy te wszystkie rozwieszone plany, to prawdopodobnie próby są już za nami. Znaczy, próbami bym tego nie nazwał, to był zamach faktycznie, tak jak mówi Geralt. Co to za miejsce? Jakiś krąg? Nie, to są postacie. W nocy przy jakichś głazach.
No zobaczmy. Wyjdźmy stąd, zobaczmy, gdzie my jesteśmy. To jakieś partactwo nekerowe, którym nie muszę się przejmować. Udaj się w nocy na miejsce spotkania spiskowców. Ja tylko nie rozumiem, jak Geralt z tego rysunku wykminił, co to jest za miejsce. Przede wszystkim trzeba sobie przemedytować. Przede wszystkim, o! Ja sobie zobaczę, czy nie mam czegoś do naprawienia mojej broni. No dobra, na razie wystarczy, potem odwiedzimy jakiegoś kowalucha. Medytacja. Do 19 powiedzmy. Nie, no dobra, trochę za jasno. Pomedytujmy jeszcze. Do 22. I spotkanie spiskowców. Czyżby miało się faktycznie odbyć gdzieś tutaj na szczycie góry? Kim mogą być spiskowcy angażujący dziecko w takie coś? Bo chyba nie dziećmi po prostu. Chociaż no dobra, te rysunki by na to wskazywały. Naprawdę dziwna sytuacja. Aktualnie nie bardzo wiem, co mam na ten temat myśleć. Okej. Jakaś jaskinia. Rozświetlona.
To musi być tu. Możecie wyjść. Widziałem wasz plan. Poza tym i tak was słyszę. Jedno rzęzi jak wrząca woda w zardzewiałym garze. Drugie dyszy nerwowo jak sarna złapana w sidła. A trzecie powinno wziąć coś na gardło. Polecam ekstrakt z tymianku.
Co?
O co tu chodzi? Co tu się dzieje?
Ktoś mi raczy wyjaśnić, o co tu chodzi?
O to, że ty jesteś tam, <laughs> a my tutaj.
Sytuacja może się zaraz odwrócić.
Wiedźmak nie gada, bo Poldek zrobi z niego zupa wiedźmakowa z ziemniakami.
<laughs>
Właśnie, schwytaliśmy cię. Teraz jesteś zdany na naszą łaskę i niełaskę. O!
Co? Mógłbym się teraz odwrócić napięcie i...
Poldek powiedział, wiedźmak zamknie paszcza, bo skończy zupa. Zupa z trupa, miam miam.
Poldek w porządku.
Dziwię się, że do tej pory tam nie wylądował.
Kolejny!
Mieliście go zabić.
Co? Nie było mowy o zabijaniu.
Właśnie, mieliśmy go tylko nastraszyć.
Żeby wiedział, że my straszni i groźni i źli i nie wchodził nam w droga.
Chyba się nie zrozumieliśmy. To morderca. Taki sam jak oni wszyscy. Jak ten, który zabił moją Adarię.
Bardzo nam przykro z powodu twojej żony, ale to nie ten wiedźmin ją zabił.
Doppler.
Nie możemy go karać za winy innego.
Ten też ma wiele na sumieniu. Słyszałem, co zrobił z Koredem w Tyson.
Ale złotego smoka oszczędził.
Tak. A co powiecie o Werenie? Tej bruchsie, która lubiła niebieskie róże z Nazairu. Dla niej nie miał litości.
O kurde, czuję się w jakimś sądzie ostatecznym. Dobra, na razie z nimi podyskutujmy. Nieraz pomagałem potworom.
Werena zabijała niewinnych ludzi. Musiałem coś zrobić, ale wielu innym potworom pomogłem.
Tak? Niby komu?
O kurde, mam trochę tego, co? Pomogłem Bożątku, o, chociażby moje ulubione.
Pomogłem Bożątku. Właściwie ostatnio nawet dwóm, Jankowi i Sarze.
Mówi prawdę, słyszałam o tym.
Nie rozśmieszaj mnie. To nic nie znaczy.
Wypuściłem nowigradzkiego Dopplera. Halo.
Całkiem niedawno darowałem życie nowigradzkiemu Dopplerowi, który kradł jedzenie dla Scoia'tael, chociaż za jego głowę oferowano mi okrągłą sumkę.
Wdzięczny ci jestem. Niewielu już nas zostało.
No widzisz, widzisz, nie jest taki zły. Wypuśćmy go.
Chcesz go wypuścić? Teraz? Żeby nas wytropił i pozabijał?
Nic wam nie zrobię. Nie zabijam rozumnych istot.
Łżesz! Każdy wiedźmin to morderca.
Zabijam potwory, to fakt, taki mam zawód. Ale tylko wtedy, kiedy zagrażają ludziom.
Nienawidzisz nas wszystkich!
Ludzie nienawidzą was wszystkich, bo was nie znają. Nie wiedzą, kto z was jest naprawdę groźny. Tylko wiedźmini stoją między wami i ludźmi. Znamy oba te światy i oba chronimy. Zabijamy niebezpieczne potwory, by te rozumne mogły żyć w spokoju.
Mówisz tak, bo się boisz.
Ale koleś się prosi o wpierdol.
Wiesz, że mamy przewagę.
Nie macie. Gdybym chciał, już dawno bym was zabił.
Ja mu wierzę. Wypuśćmy go.
Jestem za. Moim zdaniem nie kłamie.
Tak, puścić wiedźmaka.
<laughs> Dzięki, Poldek.
A głupcy! Zjadł was jak małe dzieci! Udajesz sprawiedliwego i łagodnego, ale to podstęp! Ludzie zawsze kłamią!
Daj spokój. W ten sposób nie przywrócisz życia Dali.
Zostańcie tutaj! Sam zrobię z nim porządek!
No my, co my z tą bidulką możemy zrobić? Poza tym, że walczyć. Ja liczę na to, że będziemy mogli na koniec po prostu mu darować życie. Weź sfokusuj na nim.
Za moją Adalię!
No sfokusuj się na nim, proszę. Nie mogę go wybrać jako mój cel. Co by tutaj? Właściwie wiecie co? Wejdę sobie w bestiariusz, bo my już walczyliśmy z wilkołakami. Przeklęte? Wilkołak. Na wilkołaka mamy Igni działać. No dobrze, niech będzie Igni. Bestiariusz podpowiada, ja robię. No dawaj.
Co za smród.
No i niestety, wygląda na to, że musieliśmy go zabić, bo wątpię, żeby on przeżył. Zwykle jeśli ma przeżyć, to zostaje mu kawałek jeszcze życia, a w tym wypadku miał zginąć.
Miałeś rację. Potwory są jak ludzie. Jedne są dobre, inne złe, a jeszcze inne po prostu zagubione. Szkoda go. Kiedyś był inny. Żałuję, że daliśmy mu się namówić. Weź to, taki drobiazg od nas, żebyś nadal pamiętał, że nie wszystkie potwory są niebezpieczne.
I próbował się mnie zabić.
Dziękuję.
No cóż, 200 punktów. Całkiem ciekawe zadanie, bo rzuciło istotną perspektywę. O, buty ze stóp Nekera. <laughs> Nie, nieźle. Rzuciło bardzo istotne podejście do moich dotychczasowych działań. I co, wszystkie się rozeszły? O, szkoda. Myślałem, że jeszcze będziemy mogli porozmawiać. Porządka pewnie już nie wytropimy. Dopplera pewnie nigdy w życiu nie znajdziemy. Poltkę ewentualnie <laughs> ja mógłbym jeszcze gdzieś na swojej drodze pewnie spotkać. No ale cóż. W każdym razie ja pamiętam jeszcze o rzeczach, które mówiliście w poprzednim odcinku, żeby wrócić koniecznie do dziewczynki, którą zostawiliśmy w tamtej wiosce po jakimś czasie. Kolekcję kart. Bierz co chcesz. O, tego szukałem. Żeby porozmawiać z nią jakiś czas później, że jest szansa, że ten dialog ciekawie się potoczy. Słuchajcie, jestem na jakimś totalnym wypiździewie. Muszę zaraz zobaczyć, gdzie najbliżej mam do... Tutaj powiadacie, dobra. To idziemy do znaku. I odwiedzimy jeszcze w dzisiejszym odcinku miejsce, w którym spotkany ostatnio Wiedźmin przetrzymuje swoje drogocenne rzeczy. Miejsce, do którego jak gdyby, którego lokację mi wyjawił. Kurde, czy ja tędy przejdę? Czy naprawdę nie ma z tej strony jakiegoś sensownego dojścia do drogi? Jak ja się tu znalazłem? Masakra jakaś. Nie, lepiej będzie chyba tędy. Dobra, wiecie co, to skończymy po prostu na dzisiaj. Ja sobie <laughs> dojdę gdzieś tam poza nagraniem, żeby już wam dupy tym nie truć, a kolejny odcinek po prostu rozpoczniemy w miejscu, w którym ukryta jest skrytka Wiedźmina ze szkoły kota. Także na dziś to wszystko, to był setny odcinek serii z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. Ja dziękuję wam bardzo za wytrwałość, za akceptowanie mojego nubienia, za komentarze, które bardzo często są przydatne. No i to tyle. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!